Dzień dobry, z tej strony Zuzanna Jastrzębska-Krajewska. Zapraszam Was na 20 minut o kompetencjach przyszłości. Chociaż nie wiem, czy uda mi się w 20 minut opowiedzieć o wszystkim, co w tym temacie jest mi bliskie i co uważam za bardzo słuszne. Ale postanowiłam dzielić się z Wami wiedzą o rozwoju dzieci, o ich edukacji oraz o sensie tego, czego ich uczymy. Dlatego, że chcemy być coraz bardziej świadomi jako rodzice, jako nauczyciele, jako ci, którzy kształtują następne pokolenia. Ale potrzebujemy do tego rzetelnej wiedzy. Na co dzień zajmuję się edukacją. Jestem doktorem nauk społecznych w zakresie pedagogiki, zajmuję się edukacją matematyczną dzieci w wieku przedszkolnym, wczesnoszkolnym, uczę matematyki na lekcjach indywidualnych dzieci od przedszkola do końca szkoły podstawowej. I mimo że sama matematyki nie znosiłam w szkole i nie sądziłam, że kiedykolwiek cokolwiek mnie z nią połączy, to teraz wiem, że bez matematyki nie da się przejść życia. A im większe są kompetencje matematyczne związane z życiem, tym większa jest zaradność życiowa. I tym lepiej człowiek po prostu sobie ogarnia <laughs> to życie, mówiąc kolokwialnie. Zapraszam więc na kilka minut z kompetencjami przyszłości. Bo wiecie, ja się tak często zastanawiam, dlaczego w szkole brakuje tego pytania po co, w ogóle w systemie brakuje pytania po co to robimy, co to ma dać nie tylko w konsekwencjach i w skutkach krótkofalowych, a więc w samej edukacji szkolnej, ale przede wszystkim jaki to ma sens w życiu człowieka. Bo przecież uczymy się nie po to, żeby skończyć szkołę, nie po to, żeby dostać papierki, wiecie, wiemy to w sumie. Ale zastanawiamy się czasami, po co dzieci chodzą do szkoły? Po co uczą się pisać? Po co uczą się czytać? Po co uczą się tych wszystkich wzorów na matematyce? Po co uczą się tabliczki mnożenia? W niektórych z tych rzeczy nie ma absolutnie sensu, a w niektórych jest. I ja chcę wam tak naprawdę pokazać drogę, na jakie kompetencje zwrócić uwagę w edukacji szkolnej, żeby miały one duże znaczenie i dużą wartość, kiedy wasze dzieci będą już dorosłe i będą wybierały swoją drogę życiową oraz będą musiały często dokonywać też w tej drodze życiowej zmian.
Bo wydaje mi się, że im dalej w las, tym okazuje się, że czasy, które nas czekają, będą się bardzo dynamicznie zmieniać. Dużo bardziej dynamicznie niż wtedy, kiedy my musieliśmy zaistnieć na rynku pracy, albo tym bardziej, kiedy musieli zaistnieć na rynku pracy nasi rodzice. Po prostu. Nazywam to czasy orientuj się. I dzisiaj chcę Was zaprosić na takie spotkanie o tym, że kompetencje przyszłości są niezwykle związane z edukacją matematyczną, ale wcale nie z politechniką, z byciem inżynierem. Bo ja w kompetencjach przyszłości widzę kilka rzeczy. Po pierwsze, umiejętność myślenia logicznego, krytycznego, przyczynowo-skutkowego. Po drugie, umiejętność znajdowania informacji. Ale jeżeli już je znajdziemy, to trzecią rzeczą jest umiejętność weryfikacji tej informacji. A czwarta rzecz to umiejętność dyskutowania, argumentacji swoich wypowiedzi. I piąta, niezwykle istotna, niezależnie od tego, jakie mamy umiejętności, to wszyscy tego potrzebujemy. Współpracy. Współpracy, która oparta jest o nasze mocne strony, ale jednocześnie nasze słabe strony jej nie dyskredytują. I to są kompetencje, które są niezwykle związane z edukacją matematyczną. I na pewno nie wyjaśnię Wam tego w ciągu tych 20 minut, ale w serii spotkań będę chciała Wam pokazać, jak bardzo edukacja matematyczna dobra, rzetelna wpływa na te kompetencje. Zacznijmy więc od tej pierwszej. Myślenie krytyczne, logiczne i przyczynowo-skutkowe. Człowiek, kiedy przychodzi na świat, niezbyt wiele wie na jego temat. Tak naprawdę to powiedzenie, że człowiek to tabula rasa w momencie przyjścia na świat, to prawda. Uczymy się absolutnie wszystkiego. Uczymy się widzieć, słyszeć, przetwarzać informacje, które do nas docierają. Uczymy się myśleć tym samym. Uczymy się klasyfikować. Klasyfikować ze względu na cechy. Na przykład coś jest żółte, coś jest zielone, to jest pies, to są koty. Uczymy się także tego, że to są owoce, to się je, tego się nie je, tego się nie bierze do buzi, to się bierze do buzi, to jest bezpieczne, to jest niebezpieczne. I to wszystko łączy się w logiczną całość.
Homo sapiens, <laughs> czyli człowiek myślący, czyli my. Mam nieodparte wrażenie od lat, że tak naprawdę z tego sapiens to coraz mniej zostaje. Chociażby przez to, że mamy coraz więcej dostępu do technologii. I wydaje nam się przez to, że może wcale niepotrzebna nam jest tak szeroka wiedza. I tu częściowo się zgadzam, a częściowo się nie zgadzam. Dlatego, że jednak jesteśmy ludźmi myślącymi i powinniśmy mieć szerokie spektrum informacji, żeby móc podejmować słuszne, racjonalne decyzje, które przysłużą się oczywiście jednostce, ale przysłużą się także całości społeczeństwa. Bo jesteśmy tak naprawdę wspólnie odpowiedzialni za nasze losy, chociażby za losy naszej planety. I zobaczcie, myślenie krytyczne, logiczne i przyczynowo-skutkowe ma ogromny wpływ na to, co się zdarzy z naszą planetą. Jak droga będzie woda za kilkadziesiąt lat. I czy w ogóle życie przetrwa. Naukowcy dają nam informację, że nie jest dobrze, ale co z tym zrobimy, no to to już leży w rękach wielu różnych grup społecznych. Od polityków, przez działaczy, przez firmy, ogromne koncerny. No i tak, co z tego będzie? I to myślenie krytyczne sprawia też, że ludzie, którzy działają w tych różnych aspektach, mogą coś zrobić. Mogą zrobić coś, żeby się przyczynić lub zaszkodzić ludziom. Dlatego tak ważne jest później to, o czym mówiłam, współpraca i argumentacja swoich wypowiedzi do innych. To się wszystko łączy w logiczną całość. Z drugiej strony żyjemy w świecie fake newsów. Jak zauważyliście, bardzo łatwo wprowadzić człowieka w błąd. Mówi się, że ile ludzi, tyle opinii. Ale przecież wiedza to nie są opinie, to są fakty. Dziwne, że internet, który z jednej strony jest fantastycznym sposobem na zdobywanie wiedzy, na komunikację, a właściwie na komunikowanie się, bo komunikować też trzeba się potrafić, żeby to była skuteczna komunikacja. Ale internet, który naprawdę dał ludzkości bardzo dużo dobrego, bardzo dużo dobrego też jej zabrał. Bo cały ten świat fake newsów i pato internetu sprawia, że właśnie coraz mniej myślimy, coraz mniej weryfikujemy, coraz więcej czytamy nagłówków, memów, emotikonów, a coraz mniej się zastanawiamy nad tym, dokąd zmierzamy.
Oczywiście fajnie jest się odmóżdżyć, ale gorzej, jeżeli ten odpoczynek dla mózgu staje się głównym jego działaniem, jego właściwie główną jego czynnością. Żeby człowiek się rozwijał, musi myśleć, musi... Wiecie, mózg jest jak narząd, który jeżeli jest nieużywany, jeżeli jest niestymulowany do działania, to przestaje pracować tak, jak powinien. Trening to nieustanny rozwój w różnych aspektach, ale jednocześnie my jako dorośli niezwykle odpowiadamy. Wiecie, na przełomie XIX i XX wieku żyła Ellen Key, szwedzka, można powiedzieć pedagogzka, ale tak naprawdę to był wizjoner. Ona mówiła coś bardzo ważnego, coś, co do dzisiaj jest aktualne. A mówiła, że to dorośli są odpowiedzialni za pokolenie, które wzrasta, za to, co w nich zasadzimy. I absolutnie to jest prawdą. Wtedy ona mówiła o stuleciu dziecka, że to będzie czas dziecka, że ten rozkwit dziecka spowoduje coś dobrego. Tak naprawdę wtedy przyszły najgorsze czasy w dziecięcej historii. Ale jej postulaty są absolutnie cały czas mądre, potrzebne i ważne. Dlatego radzę wam i polecam wam w ogóle przeczytanie Stulecia Dziecka. I na pewno chcę was przekonać do tego, żeby dzieci skutecznie się uczyły matematyki. Matematyka uczy myślenia. Uczy tego, że jest przyczyna i z tej przyczyny są prawdopodobne skutki, możemy je przewidywać. A kiedy myślisz logicznie, możesz rozwiązać działania. Dlaczego mówię wam o czymś, a wy się zastanawiacie, hej, ale my tego na matematyce nie robiliśmy. To nie ma zbyt wiele wspólnego z matematyką. To jest jakaś logika. To są rzeczy, które były trudne na studiach, być może się pojawiły, ale matematyka w szkole? No właśnie i tutaj tak naprawdę jest mi bardzo przykro, bo prawdopodobnie wszyscy zostaliśmy nieco tą matematyką skrzywdzeni, no chyba że mieliście ogromne szczęście do nauczycieli. No, ja chyba go akurat w tym zakresie nie miałam, ale w innych zakresach miałam. I dzisiaj mogę powiedzieć, że właśnie dzięki temu, że współpracuję z największym autorytetem w zakresie pedagogiki i małego dziecka i edukacji matematycznej, profesor Edytą Gruszczyk-Kolczyńską, ta współpraca od 10 lat przynosi mi niezwykłe korzyści w rozwoju zawodowym i prawdopodobnie jestem tu, gdzie jestem dzięki temu, że mogę uczyć się od mistrza, mogę być współpracownikiem mojego mistrza.
Kiedy zobaczyłam, jak dzieci uczą się matematyki i jak bardzo ona jest dla nich fascynująca, zastanawiałam się, to co się dzieje później? No to jest odpowiedź jest bardzo prosta. Tak naprawdę wszystko to, co się dzieje później, to jest paskudny system, który odziera dzieci z chęci poznawania świata. Odziera go w sposób drastyczny. Odziera je w sposób drastyczny. A ten sposób jest taki, że wkłada dziecko właśnie w ten paskudny schemat zadań. Kowalski kupił 500 bananów. 33% było zepsutych. Ile bananów zostało Kowalskiemu? Wiecie, no te zadania nie mogą być fascynujące. Dzieci nie rozwiązują zagadek. Dzieci nie uczą się myśleć, ile odpowiedzi jest dobrych, tylko schematycznie. Jedna jest dobra, więc jeżeli to była B, to C i D nie trzeba sprawdzać. I tu jest problem. Z jednej strony mówimy o indywidualizacji procesu edukacyjnego, a z drugiej strony wszystko w systemie edukacyjnym odbywa się w schemacie i w równaniu do przeciętnego. A grupy są trzy. Są dzieci, które potrzebują więcej czasu do rozwoju, dzieci w tak zwanych normach, czyli w tych tabelkach rozwojowych, oraz dzieci, które potrzebują bardzo mało, żeby szybciutko złapać, o co chodzi, więc są niezwykle chłonne. Nie da się zindywidualizować procesu edukacyjnego wśród klasy szkolnej, ale da się pracować na trzech etapach. Natomiast bardzo ważnym jest współpraca środowiska szkolnego, przedszkolnego, czyli nauczycieli i kadry z rodzicami. Ważne jest to dlatego, że to nauczyciele, którzy są tak strasznie zniesławieni dzisiaj, powinni być drogowskazami. I jeżeli nie zadbamy o to, żeby edukacja szła we właściwym kierunku, to nie mam pojęcia, co wyrośnie z tego pokolenia. I słuchajcie, nie chcę biadolić jak taka, wiecie, potłuczona i taka no ciotka klotka. Ale my naprawdę stoimy na pewnym skraju. A już na pewno pandemia, która zgotowała uczniom paskudny los. Szkoła, która nie była absolutnie gotowa na zdalne nauczanie. Zdalne nauczanie jest straszne, ale też otwiera nowe możliwości. Może okazuje się, że było to weryfikacją treści, których uczymy dzieci. Jak wiele jest tam niepotrzebnych rzeczy i jak wiele mogło być fascynującej edukacji. Ale do tego potrzeba zmiany systemu. O zmianę systemu jest bardzo trudno, bo to polityka i rzeczy, o których nawet nie chce mi się myśleć, bo od razu mnie odstrasza od tego. Ale Uważam, że my ludzie mamy niezwykłą moc. I kiedy doznajemy takiego olśnienia, a więc ta nasza świadomość się poszerza, to umiemy robić rzeczy niezwykłe. I ja wychodzę z założenia jako pedagog, pedagożka może powinnam powiedzieć, że ważne jest działanie tu, teraz i ważne jest właśnie nie to biadolenie, jak bardzo zły jest system, tylko takie spojrzenie wokół siebie, spojrzenie wewnątrz siebie, co ja mogę zrobić, co ja mogę zrobić dla moich uczniów, co ja mogę zrobić dla moich prywatnych, rodzonych dzieci. No ja na przykład jako pedagożka stwierdziłam, mogę poszerzać świadomość tych, którzy będą chcieli mnie słuchać, którzy będą chcieli wejść do mojego świata. Jako mama natomiast wykorzystuję sytuacje życiowe, bo uważam, że są najlepszą formą edukacji. Bo jako mama wcale nie lubię siedzieć na dywanie i układać klocków. Dlatego wiem, jak wielką potęgą są sytuacje codzienne, które się wydarzają, że tak naprawdę moje dzieci mają dostać zaradność życiową, a nie wiele sztucznie stworzonych sytuacji, które zabawa w ogóle jest fantastyczną formą i można o niej bardzo dużo mówić. Ale nie można odklejać działalności dziecięcej od rzeczywistości codziennego funkcjonowania i jednocześnie rodzic nie może być umęczony rozwijaniem swojego dziecka. Więc przede wszystkim pierwsza rzecz, świadomość to klucz do zmian. I tym kluczem do zmian jest zastanawianie się nad tym, jakich kompetencji będzie potrzebował w przyszłości moje dziecko. Ja wam gwarantuję, że tych 5, o których powiedziałam, a jak je rozwijać, będę chciała wam opowiadać w kolejnych spotkaniach. Być może nie jedno po drugim to będzie wszystko to, bo tych tematów jest bardzo dużo. Myślę, że następny temat, który chciałabym poruszyć, to kultura porażki, bo żyjemy w kulturze porażki, a nie w kulturze sukcesu. Nie umiemy ani jednego, ani drugiego przeżywać. Wiecie, tych tematów to jest cała rzeka, a może nawet ocean. A dzisiaj zastanówcie się, z jakich kompetencji na co dzień korzystacie. Może i nie liczycie pola trójkąta równobocznego. Albo nie zastanawiacie się, ile tam była, jaka była suma miar kątów w tym trójkącie. Natomiast z pewnością korzystacie z tych umiejętności. Myślenie logiczne, myślenie krytyczne, myślenie przyczynowo-skutkowe. Im lepsi w tym jesteście, tym lepiej sobie radzicie w życiu. Zapewniam. I jestem tego pewna. A wy się zastanówcie. Argumentacja, współpraca, umiejętność organizowania współpracy. Umiejętność i tak naprawdę znajomość swoich mocnych stron oraz swoich słabych stron w tej współpracy. I ciągłe parcie do przodu.
No i ta właśnie weryfikacja, znajdowanie informacji i weryfikacja rzetelności tych informacji, umiejętność korzystania z tych informacji. To są naprawdę rzeczy, które powodują, że możemy więcej. Zbliżamy się do 20 minut. W związku z tym dziękuję Wam za dziś. Do usłyszenia.